Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym zaprosić Was na omówienie podstawowych funkcji zegarka Casio Pro Trek PRW-3500Y-1, w tym konkretnym przypadku z wyświetlaczem wymienionym na pozytywowy z wersji PRW-3510Y, czyli już wyświetlacz w wersji STN, Super Twisted Nematic, czyli ten bardziej czytelny. Zacznijmy sobie może od omówienia tego, co widzimy na tarczy zegarka. Najprościej będzie to zrobić, jak odpalę tryb serwisowy i wszystkie segmenty się wyświetlą na wyświetlaczu. Będzie nam łatwiej omawiać. Zacznijmy może od lewej strony. Lewy górny róg to jest taki trójkącik obok plusika i minusika. Jest to tak jak tutaj opisano na tarczy Receiving Indicator, czyli wskaźnik poprawnej synchronizacji czasu w ostatniej dobie. Główny wyświetlacz ma tylko 5 cyfr, a nie 6, tak jak w Rangemanie, dlatego stoper, jak mówiłem w recenzji zegarka, może wyświetlać dane z dokładnością tylko do dziesiątych, a nie do setnych części sekundy. Minusik służy do wyświetlania na przykład ujemnych wartości wysokości, bo tutaj w tej linii wyświetlacza wyświetlane są na przykład wysokość. Na górze mamy wyświetlacz typu dot matrix, czyli wyświetlacz alfanumeryczny, gdzie wyświetlane jest również w przypadku włączenia alarmu BARO, czyli alarmu pogodowego. Tutaj jest ikonka BARO, wtedy ona jest wyświetlona. I jeżeli pogoda się polepsza lub pogarsza, to wtedy świeci się albo plusik, albo minusik i odpowiednia strzałka. Mamy również tutaj oznaczenie DST, czyli Daylight Saving Time. Jest ono wyświetlane w momencie, gdy mamy czas letni. Literka P nie używana w zasadzie u nas, natomiast w krajach, gdzie czas jest w schemacie 12, a nie 24-godzinnym, godziny popołudniowe od pierwszej, przepraszam, od 12 do 23, czyli de facto od 12 PM do 11 PM są wyświetlane z literką P. Ta sama sytuacja jest tutaj, ponieważ tutaj może być na przykład wyświetlany drugi czas w drugiej strefie czasowej, dlatego też jest ta literka P. Oznaczenie LT mówi nam o włączonej funkcji autopodświetlenia, czyli gdy wykonujemy nadgarstkiem taki ruch, gdy chcemy odczytać godzinę i jednocześnie nie pada na tarczę zbyt silne światło, to wtedy przy włączonej tej funkcji podświetlenie włącza się automatycznie. Na dole mamy literki LMH odpowiadające kolejno low, medium i oraz high. Jest to poziom naładowania akumulatora, co mówi nam właśnie tutaj ten napis battery, to jest poziom naładowania baterii. Po prawej stronie, może tutaj spróbuję na zbliżeniu pokazać literki stopień C i stopień F. Jest to oczywiście, są to jednostki stopni, są to jednostki temperatury, stopnie Celsjusza oraz stopnie Fahrenheita, w zależności od tego, w której strefie czasowej zegarek jest używany. Oznaczenie skreślonej nutki oznacza brak dźwięków przycisków. Oznaczenie SNZ oznacza aktywowany alarm śpiocha. Dzwoneczek oznacza aktywowany sygnał godzinowy, a taka falka dźwiękowa jakby na prawo od dzwoneczka oznacza włączony co najmniej jeden z alarmów.
I tutaj jeszcze mamy INHG oraz HPA, to są dwa osobne oznaczenia, mimo że są obok siebie. INHG jest to ciśnienie wyrażone w jednostkach cali słupka rtęci, a HPA jest to po prostu to samo ciśnienie, tylko wyrażone w jednostkach hektopaskalach. I tu na górze mamy odpowiednik dla barometru, czyli M są to metry, a FT są to stopy. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego, co widzimy na wyświetlaczu. Także możemy przejść do omówienia samych funkcji. Na głównej tarczy zegarka na górze widzimy obecnie datę w formacie miesiąc, dzień. Tutaj widzimy czas w formacie godziny, minuty i na dole widzimy sekundnik. Na samym dole w tej ostatniej linii widzimy poziom naładowania akumulatora. W tym momencie jest na high, czyli najwyższym. Ale tego jeszcze nie mówiłem właśnie. Oznaczenie PS jest to oznaczenie Power Saving i jest to funkcja, która pozwala wygasić się wyświetlaczowi w godzinach od 22 do 6 rano, gdy zegarek nie jest ruszany oraz gdy nie są naciskane ani żadne przyciski i zegarek znajduje się w względnych ciemnościach. Także wtedy dla oszczędzenia akumulatora wygasza wyświetlacz i jedynie wtedy miga właśnie ta ikonka PS, pozostawiając całą resztę wyświetlacza wygaszoną. W tym czasie, gdy zegarek jest w trybie Power Saving poziomu pierwszego, czyli przez pierwszy tydzień od wygaszenia, wszystkie funkcje działają normalnie, czyli działają dźwięki, alarmy, działa synchronizacja czasu. Natomiast gdy zegarek przejdzie w stan takiego głębokiego uśpienia, wówczas przestają działać alarmy, przestają działać sygnał godzinowy, przestaje działać synchronizacja czasu, natomiast w tle tylko jest po prostu odmierzany bieżący czas bieżącej godziny i w momencie, gdy zegarek wybudzimy przyciskiem, tudzież ruchem tego typu lub wystawimy go na działanie silnego światła, wówczas w zegarku zostaną przywrócone wszystkie funkcje. Ma to za zadanie maksymalnie oszczędzić akumulator w sytuacji właśnie takiej, gdy zegarek albo jest przechowywany w pudełku, albo gdy jest w szufladzie, gdy jest po prostu niewykorzystywany, żeby nie zużywał się akumulator. Bardzo uważam, sprytna i przydatna funkcja. Jedną sekundkę, tylko przeczyszczę szkiełko. Ok. No to co? Prawy górny przycisk. Uruchamiamy kompas. Tak jak wspominałem, szczegółowe omówienie tych prawych jakby sensorów ABC, czyli ALTI, BARO i kompas jest w osobnym filmie, gdzie omawiałem to na przykładzie modelu MUDMAN. Także zostawiam Wam link w opisie filmu. Natomiast teraz omówimy takie sobie podstawowe funkcje. Tym przyciskiem uruchamiamy odczyt ciśnienia, a tym przyciskiem odczyt wysokości. Możemy jeszcze włączyć funkcję autopodświetlenia. Tutaj w ogóle mamy podświetlenie. O, właśnie, bo tutaj jeszcze mamy dodatkowy przycisk. Jest to przycisk odpowiedzialny za podświetlenie oraz za włączenie funkcji autopodświetlenia. Długość podświetlenia możemy ustawiać tak jak teraz po jednym naciśnięciu albo na 1,5 sekundy, albo na 3 sekundy. Teraz jest 3.
A poprzez przytrzymanie tego przycisku włączamy LT, czyli funkcję Autolight, i w momencie, gdy zegarek jest w cieniu oraz wykonamy ten ruch, to włącza się automatycznie podświetlenie. Zalecam raczej nie przesadzać z korzystaniem tej funkcji, bo na przykład zegarek z przykrytym mankietem będzie się ciągle uruchamiał, to podświetlenie, także ja teraz je wyłączyłem przez przytrzymanie znowu przycisku Light przez 3 sekundy. To działa oczywiście tylko w trybie timekeepingu, czyli trybie wskazywania bieżącego czasu, włączanie i wyłączenie autopodświetlenia. Natomiast sama funkcja autopodświetlenia działa oczywiście w każdej sytuacji, nawet w ustawieniach to jest wygodne i nawet w trybie ekranu testowego. To jest dość fajna sprawa. Więc tutaj mamy właśnie to autopodświetlenie i tak jak wspomniałem, nie używamy go za dużo, używamy tylko wtedy, kiedy potrzebujemy, a potem wyłączamy. Ponieważ gdy będziemy używali go, włączymy go na stałe, no to wtedy niestety, ale zwłaszcza gdy w lato nie ma problemu, a gdy zegarek jest non-stop na gołym nadgarstku. Natomiast gdy zegarek jest pod mankietem, on się będzie włączał często. Gdy wykonujemy naturalny ruch ręką, on się może sam aktywować i dość szybko wydrenować akumulator, także tutaj uprzedzam, że tak powiem, przed takim zjawiskiem. Zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym, gdy zegarek nie ma się kiedy doładować. Dobra, jedziemy przez funkcję. Pierwsze, mamy wschody i zachody słońca. Zobaczcie, tutaj mamy takie napisy sunrise i sunset. Ja może zbliżę, będzie łatwiej to zobaczyć. I te napisy sunrise i sunset mają strzałeczki. Sunrise ma strzałeczkę w górę, czyli wschód słońca odczytujemy na górnym, tutaj na tym górnym wyświetlaczu jest to 5:57, a sunset 19:26. Wschody i zachody słońca są uzależnione od oczywiście szerokości długości geograficznej. I te dane wprowadzamy do zegarka w ustawieniach. To pokażę Wam w następnym filmie, gdzie się je wprowadza. No wiadomo, w danej jakiejś określonej lokalizacji się znajdujemy i wtedy te wschody i zachody słońca są prawidłowe dla danej lokalizacji. Ale co fajne, można przeglądać, kiedy będzie wschodziło i zachodziło słońce dla innych dat, bo domyślnie, gdy wchodzimy do tej funkcji, mamy datę bieżącą, czyli dzisiaj mamy 3 września, ale możemy sobie sprawdzić to dla dowolnej innej daty, przytrzymując sobie na przykład przycisk i na przykład dla 27 będzie to już 6:36 i 18:30. Ale już na przykład weźmy sobie przykładowo 15 października. O, to już mamy w tym momencie wschód słońca o 7:06, a zachód 17:50. I tak możemy sobie sprawdzić dowolny, że tak powiem, dzień w zakresie od 1 stycznia 2000 do 31 grudnia 2099. Także tak wyglądają wschody i zachody słońca. No i tu oczywiście możemy się cofać datami w przeciwną stronę. Ok, idziemy dalej. Tutaj mamy funkcję recall i tutaj mamy zapisane wartości, które możemy sobie zapisywać w różnych funkcjach, głównie ALTI i BARO, z tego co wiem. Ja akurat z tych funkcji za bardzo nie korzystam, natomiast służy to do tego, że załóżmy jesteśmy na jakiejś wysokości i chcemy sobie zapisać, że byliśmy, załóżmy, nie wiem, na Rysach. Więc zapisujemy sobie tą wysokość tam 2499 i Jeżeli on będzie prawidłowo skalibrowany, wskaże tą wysokość i możemy sobie zapisać wtedy i on wyświetli się tutaj. Tam jest, nie pamiętam ile rekordów teraz, bo ja mówię, że z tej funkcji rzadko korzystam, ale tych rekordów może być dużo. Możemy zapisywać wartości zarówno dla funkcji BARO, jak i dla funkcji wysokościomierza. Przechodzimy dalej. Mamy stoper. I stoper mamy uruchomiony standardowo prawym dolnym przyciskiem. I tak jak wspominałem już w recenzji zegarka, dokładność stopera jest do dziesiątych części, a nie do setnych części sekundy jak w G-Shockach. No wynika to z ograniczeń po prostu objętości wyświetlacza. Stoper może maksymalnie pokazać 999 godzin 59 minut 59 sekund i 9 dziesiątych sekundy, czyli de facto 1000 godzin bez ułamka. I potem oczywiście przejdzie do odliczenia od zera. Stoperem można łapać międzyczasy, czyli na przykład tak jak teraz złapałem prawym górnym przyciskiem międzyczas na 29 sekund 2 dziesiąte i on pokazuje naprzemiennie ilość godzin oraz split mierzony. Można powrócić nadal do odmierzenia bieżącego czasu. Można jeszcze raz sobie złapać międzyczas i zatrzymać stoper. I gdy zatrzymuję stoper, nadal miga napis split, ale przestała migać ta ikonka od minut. Zobaczcie, bo gdy znowu bym uruchomił stoper, to zobaczcie, nadal jest ten czas, międzyczas złapany, ale miga ikonka od minut. To potem rozróżniamy, czy on jest zatrzymany, czy nie. Zatrzymuję jeszcze raz. I to jest ten pierwszy czas złapany, split time, czas podzielony, a dopiero kolejne naciśnięcie prawego górnego przycisku pokaże czas ostateczny, czyli 51 sekund 6 sekundy i jeszcze raz naciśnięcie prawego górnego przycisku, w tym przypadku zresetuję stoper, czyli pokażę same zera. To jest tyle, jeśli chodzi o stoper. Idziemy dalej. Dalej mamy timer. Timer jest to funkcja odliczania czasu wstecz, czyli na przykład mamy 10 minut do jakiegoś zdarzenia, uruchamiamy timer i on odlicza czas wstecz aż do wyzerowania. Wtedy przez 10 sekund powtarza sygnał dźwiękowy i powraca do wartości pierwotnej, czyli do tych ustawionych 10 minut. Możemy zatrzymać timer, możemy go zresetować. Możemy również ustawić jego wartość, bo jego wartość ustawiamy w zakresie od 1 do 60. Zaraz, przepraszam, czy więcej. A nie, tu jest dużo lepiej, słuchajcie. Tak, to jest lepiej niż w tym. Tu jest 24-godzinny timer. Tak, pomyliłem się, bo w Mudmasterze, do którego jestem przyzwyczajony, jest tylko 60 minut, a tutaj w tym module jest na szczęście 24 godziny, ale tutaj z kolei nie można ustawić dokładności minut. Zobaczcie, możemy ustawić tylko godziny i minuty. Przepraszam, dokładności sekund, sorry. Możemy ustawić godziny, minuty, ale nie ustawimy sekund. Ten element nigdy po prawej stronie nigdy nie będzie migał niestety, więc minimalnie możemy ustawić jedną minutę, maksymalnie 24 godziny. I tak samo jeżeli ustawimy wartość 0, to jest to po prostu właśnie ustawienie wartości do odliczania 24 godzin. Zobaczmy, mamy same zera, czyli teraz będzie 23, 59, 59. O.
I w ten sposób on dokładnie odlicza dobę. O czym warto wspomnieć, na co nie każdy zwraca uwagę, potem czasami się pojawiają pytania w komentarzach, że nie działa mi synchronizacja czasu w zegarku, po prostu kompletnie nie działa funkcja, nie da się uruchomić synchronizacji. Trzeba sprawdzić dwie rzeczy w tej sytuacji. Czy zegarek nie ma włączonego w tle timera oraz czy nie ma włączonej funkcji alarmu BARO, czyli alarmu szybkiej zmiany ciśnienia, alarmu pogodowego. Obie te funkcje wyłączają możliwość synchronizacji automatycznej czasu. Tak to Casio skonstruowało i tak jest, trzeba się po prostu z tym pogodzić. Dlatego zwracam uwagę właśnie, żeby na takie teoretycznie niezależne od siebie zupełnie funkcje zwrócić uwagę. Gdy timer jest zatrzymany, zresztą zaraz Wam to pokażę. Uruchamiam timer i on sobie leci, tak? I teraz zobaczmy. Synchronizacja czasu odbyła się 3 grudnia o 3:02. Zobaczcie, przytrzymuję prawy dolny przycisk. Nic się nie dzieje, prawda? Kompletnie nic. Mogę sobie go wciskać. To nie jest tak, że ja go za słabo nacisnąłem. Trzymam, nic się nie dzieje. Przechodzę jeszcze raz do timera. Zatrzymuję go, nawet nie resetuję. Idę do synchronizacji. Widzicie? Od razu zaczyna działać. Nie będę teraz, że tak powiem, próbował synchronizacji, nie ma takiej potrzeby, natomiast bo jest synchronizowany, ale wszystko działa. Także pokazuję Wam, że właśnie te dwie funkcje są od siebie silnie uzależnione. Ok, także mamy timer. Możemy go zresetować. Zostawiamy go sobie na tych zerach, powiedzmy, i idziemy dalej. Dalej mamy alarmy. Alarmów mamy 5. Zobaczmy. Zobaczcie, co się dzieje na górnym wyświetlaczu. Alarm drugi, off. Tak jakby najpierw pokazuje numer alarmu przez sekundę, a potem od razu pokazuje jego status. Jak widzimy tutaj po braku ikonki żaden z alarmów włączony nie jest. I mamy sygnał godzinowy, czyli mamy tak alarm pierwszy, alarm drugi, alarm trzeci, alarm czwarty. To są alarmy standardowe, czyli jednorazowe. Potem mamy SNZ, to jest alarm śpiocha. I alarm śpiocha różni się od standardowych alarmów tym, że gdy go nie wyłączymy, to on siedmiokrotnie będzie powtarzał sygnał alarmu. Załóżmy, że ustawimy go na 7 rano. To wówczas, gdy zaśpimy albo zegarek będzie leżał gdzieś indziej, nie, zegarek będzie dzwonił o 7, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Także 7 razy będzie próbował nas dobudzić, potem się podda. I oczywiście będzie robił to następnego dnia o tej samej porze, jeżeli go nie wyłączymy ręcznie. Natomiast standardowe alarmy po prostu przez 10 sekund tylko wybrzmią i koniec, i już. I dopiero następnego dnia sobie wybrzmi, nie ma żadnych powtórzeń. To jest ta różnica między SNZ, czyli alarmem o. Zaraz tutaj włączamy. Nie, nie tutaj włączamy, to włączamy w takim układzie. Tak. To jest alarm śpiocha, bo od razu włączają się dwie rzeczy, jeżeli włączymy alarm śpiocha. Sygnał alarmu to jest ten, który teraz widzicie i dodatkowo oznaczenie SNZ. Wyłączę go i teraz przejdę na przykład do innego alarmu, alarmu czwartego. Wtedy włącza się tylko oznaczenie alarmu, ale już bez SNZ, jak widzicie. Można uruchomić oczywiście kilka alarmów naraz i wtedy, jeżeli widzicie tą ikonkę teraz, którą ja pokazuję palcem, jeżeli widzicie ją na wyświetlaczu, to znaczy co najmniej jeden z alarmów jest uruchomiony.
I możemy jeszcze włączyć sygnał godzinowy. Zobaczcie, wtedy nie mamy godziny, tylko mamy same zera. I wtedy, jeżeli włączymy, pojawi nam się dodatkowy dzwoneczek. Dzwoneczek oznacza włączenie sygnału godzinowego. To są takie dwa krótkie piknięcia na każdą równą godzinę. Ok, także teraz go sobie wyłączymy. Wyłączymy sobie alarm, który nas nie interesuje. Mamy, przepraszam, nie ten. Jeszcze raz tutaj, o. Mamy włączone alarmy i teraz jakiś alarm sobie ustawimy. Do ustawienia alarmu wygodne jest to, że od razu widzimy bieżący czas. Także wezmę sobie właśnie ten pierwszy alarm, przytrzymam przycisk Adjust i w tym momencie ustawiam alarm na określoną wartość. Wezmę sobie godzinę 16:51, jeśli zdążę. Mam nadzieję, że zdążę. Tak. I 51. Jest. Nie, nie zdążyłem, przepraszam. Jeszcze raz ustawiamy. Przytrzymujemy, czyli musimy na 16:52 i usłyszymy, jak ten alarm brzmi. Zatwierdzam, czyli widzimy, że mamy minutę do alarmu. Przechodzę do trybu timekeepingu, przytrzymując przycisk Mode, no i czekamy sobie na alarm. Także ja za chwilkę do Was powrócę, żebyście 40 sekund nie musieli czekać. No jak widzimy, już kilka sekund zostało do wybrzmienia alarmu. Posłuchamy, jak to brzmi. No i tak jak widzieliście, w momencie brzmienia alarmu miga ikonka odpowiedzialna za alarm, co daje nam sygnał, że to na przykład nie jest koniec czasu pracy timera, tylko jest to koniec czasu, znaczy tylko jest to godzina pracy alarmu. Stąd właśnie ta migająca ikonka, bo gdyby timer w ten sposób zadziałał, to tutaj ikonka żadna by się nie świeciła, bo timer nie ma swojej ikonki. Stąd ta różnica. Poza tym druga różnica jest w dźwięku, ponieważ timer ma, z tego co pamiętam, poczwórne dźwięki, czyli nie jest to takie pi bip, pi bip, tylko jest takie pi pip pip, pi pip pip pip. Dźwięk ton ten sam, tylko że są poczwórne, a nie podwójne, także to łatwo odróżnić. I w momencie jeszcze, gdy jesteśmy w samym trybie alarmu, zobaczcie, możemy zrobić jeszcze jedną rzecz, mianowicie przetestować sobie prawym dolnym przyciskiem dźwięk alarmu. Zobaczcie. O, przytrzymując dłużej, ja wyzwalam alarm i on sobie będzie tak pikał, dopóki nie puszczę. Także tak to wygląda. No w tym momencie ten alarm nie chce, żeby właściciela zegarka niepokoił, więc my sobie wejdziemy jeszcze raz do tego konkretnego alarmu. Ustawimy go na właściwą godzinę, czyli na 0. Przytrzymujemy, żeby był w pozycji wyjściowej na 0. Tak, modem przechodzimy na minuty. Zwiększamy wartość do 0. Tak, zatwierdzamy. Zawsze przestawienie alarmu automatycznie go włącza, więc teraz należy go tylko wyłączyć tym prawym przyciskiem od BARO. I w tym momencie widzimy, że wyświetliło się off. Teraz jest on, teraz jest off i zniknęła ikonka. Jeżeli jesteśmy poza alarmami, zobaczmy, I nie świeci nam się ikonka alarmu, to znaczy, że żaden z alarmów nie jest włączony. Ok, przechodzimy dalej. Alarm omówiliśmy, teraz mamy jeszcze czas światowy. W tym momencie wyświetlam czas UTC, czyli Universal Time Coordinated. Jest to jedyny czas, który nie podlega DST, bo on jest po prostu wzorcem czasu. On nie ma czasu letniego i zimowego, ma tylko jedną wersję. Jest to czas, według którego ustalone są wszystkie strefy czasowe na świecie. I czas UTC jest wzorcem i jak widzimy, czas w wersji letniej dla Polski, czy dla Berlina, Paryża i tak dalej jest o 2 godziny przesunięty w przód do UTC w lato i o 1 godzinę przesunięty w przód względem UTC w zimę. Strefy czasowe możemy sobie zmieniać prawym dolnym klawiszem i prawym górnym klawiszem. Teraz jedziemy w kierunku wschodnim. Tak, dokładnie. Teraz idziemy w kierunku zachodnim. O, w ten sposób. Niektóre z miejscowości mogą mieć włączone od razu oznaczenie DST, zobaczcie, a niektóre nie. Jest to jakieś tam domyślne ustawienie i każde z nich można sobie manualnie zmienić. W ten sposób, że na przykład teraz załóżmy wyświetlam, no może jakąś inną strefę, żeby nie były te same wartości. Weźmy sobie na przykład, nie wiem, dobra, niech będzie Katmandu. Ok, mamy Katmandu, jest 20:40 i nie ma czasu letniego, ale załóżmy, że w tym regionie, akurat może nie w samym Katmandu, ale w tym regionie jest jakiś kraj, który korzysta z tej samej strefy czasowej i ma czas letni, bo akurat widocznie Katmandu nie ma. Przytrzymujemy lewy górny klawisz i w tym momencie włączyła się nam wersja DST tego czasu. Przytrzymujemy jeszcze raz, zobaczcie, co miga. DST hold off albo DST hold on. O, i jak jest on, to jest 21:40, jak jest off, to będzie 20:40. O, tak jak teraz. Także dla każdej strefy czasowej osobno można włączyć lub wyłączyć czas letni lub zimowy. Tak to wygląda. Idziemy dalej. I to jest funkcja synchronizacji czasu. Jak wspomniałem wcześniej, ona działa wtedy, kiedy nie działa timer w tle oraz kiedy nie mamy włączonego alarmu BARO. To są dwa czynniki, które sprawiają, że ta funkcja będzie działać. W innych przypadkach nie będzie działać. Mówię o manualnej, a również może nie działać automatycznie, gdy ją wyłączymy. Kiedy wyłączamy? Wyłączamy na przykład wtedy, kiedy jedziemy do miejsca, gdzie wiemy, że na pewno nie ma zasięgu, więc nie chcemy, żeby zegarek nam się łączył z bazą, z nadajnikiem synchronizacji czasu, bo wiemy, że i tak to nie zapewni mu sukcesu, więc nie ma sensu, żeby mordował akumulator. To też przytrzymujemy w tym trybie dokładnie ustawienia i mamy auto on oraz auto off. Auto off, ale zobaczcie, nadal świeci się tutaj sygnał prawidłowej synchronizacji, ale to wynika z tego, że po prostu zegarek został zsynchronizowany prawidłowo. I w tym przypadku, jak mamy auto off, manualna synchronizacja nadal działa. Co jest ważne, Synchronizacja czasu działa tylko w strefach czasowych, które te nadajniki mają, ponieważ na przykład jeżeli spróbujemy na przykład w Rio de Janeiro sobie uruchomić automatyczną synchronizację, to tutaj po prostu nie będzie działać, bo w regionie Ameryki Południowej synchronizacja czasu nie działa, tam nie ma nadajników. Także tylko dla tych stref czasowych, które mają nadajniki w swoim regionie, działa funkcja synchronizacji czasu. Także nawet jak ją wyłączymy manualnie w danej strefie czasowej, to nadal w razie potrzeby możemy ją aktywować ręcznie. A natomiast tutaj my znajdujemy się w Polsce. Cała Polska jest pokryta sygnałem z Mainflingen, więc sygnałem z Niemiec. Dlatego też w Polsce ta funkcja powinna być włączona, zatwierdzona i jest wszystko ok. No i to w zasadzie tyle. Przypomnę jeszcze, przytrzymując mode, zawsze powracamy do trybu timekeepingu. Przytrzymując lewy górny klawisz wchodzimy w ustawienia i on ma dwa punkty. To jest pierwszy punkt ustawień, czyli wszystkie podstawowe ustawienia. I jeszcze raz jak naciśniemy, pojawia się długość i szerokość geograficzna i dopiero naciśnięcie trzecie powoduje zatwierdzenie ustawień. Ale o tym w następnym filmie, bo nie chcę zrobić za długiego tasiemca. Także kolejny film o tym zegarku to właśnie będą jego podstawowe ustawienia. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do pozostawienia łapki w górę, zapraszam do subskrybowania, jeśli macie ochotę, a tego jeszcze nie robicie. I do usłyszenia w kolejnych filmach.